Rozdaję dzień dobry.
A, Janusz Pawlikowski.
Tak, rozdaję właśnie. Ja zaproszenie.
O, pięknie.
I tak Stefan, także
Zaproszenie?
A to jest to, to jest to, co było w gazecie.
się chwieje, nie? Podejrzanie nawet.
Zaproszenie nie doszło.
Nie doszło.
Nie, ale to nie, ja już wiem, że mam być. Już jestem.
To jest to z gazety, bardzo piękne. Można zażartować, że sam mistrz w kapeluszu ubrał i zasuwa. Na bosaka.
No, ale tam, tam jest Stefana zdjęcia w kapeluszu
Piękne zdjęcie. No.
No i jak?
takiej.
To, to jest pół litra czy co to?
Ale, ale chińszczyznę pokażę.
Pół litra ciągnie to jest.
Chińszczyznę, Chiny. W życiu w Chinach nie byłem i nie będę.
Wygląda na pół litra. No, ale słowo honoru to wygląda na pół litra.
To wygląda na Grażyna już nie ma.
Ślicznie dziękuję.
Teraz jest właśnie dziesięć lat od śmierci.
A jak te dziewczyny nie widać, jak to jest?
Nie jesteśmy, nie znamy do tego bliżej, wiesz, nie jesteśmy zobowiązane do tego.
Ale świetnie pan wygląda, tak się cieszę, że pana widzę, tak się cieszę bardzo, że pana widzę. A Józka to pan na pewno zna.
Pan teraz też udało.
Chcieliśmy Państwa gorąco witać. Dzień dobry. Dzień dobry. Na chwilę bardzo prosimy. Na dziewięćdziesiątych siódmych urodzinach pana Stefana Arczyńskiego. Nie chcę mówić za długo, bo teraz jest gorąco. To po pierwsze, po drugie, w internecie jest właściwie bardzo dużo, właściwie wszystko jest prawie o Stefanie.
Filmuję, filmuję. Nie, filmuję.
Nie ma może tylko takiego zdania, że choćby największy polski reżyser kiedyś powiedział, że e, brakuje mu scenariuszy do filmów, nie ma dobrych scenariuszy.
Gdzie on Michał? Uciekł mi. O, tam. Proszę. Tu może pani patrzeć na górę.
Chcę Państwa zapewnić, żeby bez poprawki ani jednej, ja ża- żadnej poprawki, życiorys Stefana to jest genialny film hollywoodzki i daję głowę, że może to kiedyś powstanie, bo powstaje już jakiś film inny, ale fabularny by się przydał.
Tu pan kręci. W tej chwili nawet.
E, nawet w tej chwili, ale chciałbym Państwa jeszcze...
Popatrz tam do... Nie patrz tutaj na nas, tylko popatrz do kamery.
Pan dyrektor Maciej Łagiewski, który się zgodził, powiedział, że bardzo chętnie, bo zna, albo nie wiadomo, czy bardziej lubi Stefana niż ja, ale powiedział, że chętnie powie parę słów, albo więcej niż parę.
Wypiłem. O, tego...
Bardzo proszę, panie Maćku, bardzo proszę.
Dziękuję Państwu. Drodzy Państwo, pewno wszyscy, jak tu jesteście, znacie w większości dłużej Stefana Arczyńskiego niż ja. Ja znam go już trzydzieści kilka lat, więc pozwolę sobie parę słów powiedzieć i zacząć od takiej obserwacji geriatrycznej. Mianowicie <clears throat> jest jeden czynnik, który przedłuża proces starzenia się. To jest motywacja. I, i taka motywacja, na którą składa się miłość, obdarzona, obdarzana, y, y, pasja życiowa, pracowitość, szereg czynników, y, które towarzyszą życiu, spełnienie pewnej misji, a w końcu pracowitość y, y, może przedłużyć ten nasz wiek w nieskończoność. I te czynniki związane z motywacją towarzyszą nieustannie Stefanowi Arczyńskiemu. Mówię o tym, że mówię o tym, że bez motywacji, która ci towarzyszyła przez całe życie, nie byłoby cię tu wśród nas dzisiaj, żywego. I to, co mówił przed chwilką Janek, że na twoje życie składa się parę scenariuszy filmowych, to jest prawda, ale przede wszystkim proszę pamiętać, że ten człowiek wykonał pierwsze fotografie ponad osiemdziesiąt lat temu. osiemdziesiąt lat temu, a blisko osiemdziesiąt zawodowo wykonuje zawód, który większości z Państwa jest bliski. Nie będę... Brawo, brawo.
Przed, jeżeli dodam jeszcze, że przed paru miesiącami, kiedy żeśmy rozmawiali o Europejskiej Stolicy Kultury, powiedział, że właśnie myśli, żeby na dwa tysiące szesnasty rok przygotować nowy pomysł na wystawę. Niech to będą te moje drzewa ulubione i ukochane. No i mówimy o tym, żeby na jego stulecie, a jednocześnie to takie ważne wydarzenie przygotować, przygotować wystawę. Wszyscy się fotografują. Przypomnę tylko w skrócie, że my przez wiele lat żeśmy z różnych okazji, a przede wszystkim okrągłych jubileuszy przygotowywali wystawy Stefanowi w ratuszu. I Państwo pamiętacie wystawy poświęcone portretowi, dzieciom, yy, yy, dachom, ulicom świata, tam gdzie wszędzie on się pojawił. Niestety tych jego ukochanych drzew żeśmy nie zrealizowali, ale zdaje mi się, że kiedyś profesor Czerner realizował w Muzeum Architektury. I za każdym razem, y, pamiętam, była ogromna feta, krojenie tortów, y, życzenie stu lat, teraz to już było bezczelnością. Natomiast y, y, każda kolejna y, wystawa dowodziła o tym, że warto o takich ludzi dbać i ich szanować i że one są chlubą naszego miasta. Sam trzykrotnie złożyłem kandydaturę Stefana Arczyńskiego do honorowego, do tytułu honorowego obywatela miasta. Niestety bez powodzenia, bo wtedy inni otrzymali ważniejsi. Raz go Wałęsa pokonał, raz Bartoszewski go pokonał. Zawsze miał jakiegoś e, równie dobrego przeciwnika. Natomiast, e, natomiast e, Stefan Arczyński zasługuje na pewno, tak jak zasłużył na dwie nagrody miasta Wrocławia. Nie ma w historii drugiego, który ma dwie nagrody miasta Wrocławia. Z tamtej i z tej epoki. Jest laureatem wszystkich najwyższych odznaczeń, łącznie ze Złotą Glorią Artis. Otrzymał Nagrodę Kulturalną Śląska jako jeden z pierwszych, jeszcze przed Tomaszewskim, Różewiczem, Urszulą Kozioł i wszystkimi ważnymi. Stąd też szanujmy jego i dbajmy o niego. Oczywiście do życiorysu nie odsyłam, bo ten życiorys wszyscy, jak tu jesteśmy, znamy doskonale. To urodzenie w emigracyjnej rodzinie w Zagłębiu Ruhry i potem ta jego bardzo dramatyczna droga przez europejskie fronty i w końcu spotkanie ze Śląskiem, który dokumentuje od czterdziestego ósmego roku, kiedy się osiedlił w Kamiennej Górze, a potem zamieszkał we Wrocławiu. Od pięćdziesiątego roku jest członkiem Związku Fotografików Artystów i, i, i przeżył wszystkich Bułhaków, Romerów, Hartwigów. Jest razem z nami i kochajmy Stefana i go szanujmy i bądźmy dumni, że on pochodzi właśnie stąd, z Wrocławia, bo większą część życia związał z tym miastem.
A ja dziękuję Maćkowi za to, że mogłem pokazać tyle wys- wystawy.
Kiedyś na dziewięćdziesiątą rocznicę urodzin zrobiliśmy mu taki żart i wszyscy żeśmy podnieśli maski z jego twarzą. To jest właśnie to zdjęcie, które dokumentuje przed siedmiu laty, kiedy żeśmy stali się wszyscy Arczyńskimi. Ja tutaj dopisałem, że każdy chciałby być Stefanem, ale Stefan Arczyński jest tylko jeden. Tu są te wasze kwiaty. Nie wyciągam ich z wody, bo jeszcze chwilę będziecie. Lilie dla Lilii. Ten, ten z tym, z tym ogonem.
Co powiedziałeś?
Drodzy Państwo, dzisiejsza wystawa jest poświęcona Chinom, ale on równie dobrze mógłby poświęcić każdemu państwu na świecie, czy każdemu narodowi, bo kiedy żeśmy szykowali wystawę na dziewięćdziesiątą rocznicę, to pokazaliśmy wtedy i Francję, i Włochy, i całe Stany Zjednoczone z tymi ulubionymi stanami jak Kalifornia i, i całe to południe. Natomiast dzisiaj oglądamy Chiny, chociaż Państwo znają większość tych fotogramów, ktoś przechodzi obok Chin i mówi, znam już na pamięć fotografię Arczyńskiego, bo każde jest dziełem sztuki niczym obraz.
Jeśli mi wolno jeszcze powiedzieć, dodać to, co Maciek powiedział o
Proszę bardzo.
Dziękuję, dziękuję Jankowi za tą, za tą wystawę.
Chinach w pięćdziesiątym dziewiątym roku. Cicho! Jeszcze sekundkę. Dziękuję Ci. Dziękuję Ci bardzo. W pięćdziesiątym dziewiątym roku raz był tylko krótko i chcę Państwu powiedzieć, że część zdjęć on zrobił jadąc pociągiem. Na tych zdjęciach, który, kiedy pociąg przejeżdża nie wiem jaką szybkością, widać dziesiątki, a nawet setki ludzi, którzy pracują i z tej pracy dziś wynika, bo chodzimy, jak ktoś powiedział, w skarpetkach dzisiaj chińskich i żaden, żadna z tych osób się nie patrzy do obiektywu albo mówi, ty zobacz, robi facet zdjęcia, popatrz, stoi w oknie i tamte zdjęcia są na dole, one wyglądają jak prace Boscha czy Bruegla i chcę Państwu zobaczyć, żebyście na to zwrócili uwagę. To bardzo cenny materiał Stefana. Jeszcze raz zapraszam, cieszę się ogromnie. No, buzi. Dzisiaj nie ma wina. Państwo arczyńscy powiedzieli, że powinien być szampan. Szampan jest tam i zapraszam na szampan.
Wchodząc, wchodząc tu do domku romańskiego, mistrz przyrzekł nam, że do roku tysiąc sto dwadzieścia
Tak.
Nie, nie
Tak.
pięć, gdy będzie
widzę jej.
Tak.
jego rocznica, będzie organizował wystawę, a później się zastanowi, czy przejść na emeryturę.
Tak.
Czyli jeszcze mamy dwadzieścia osiem lat, drodzy Państwo.
No właśnie.
Zdrowie artysty i solenizanta.
Chcesz, chcesz już usiąść, czy nie?
Dziękujemy wszystkim.
To sto lat.
Dziękujemy wszystkim.
Zapraszamy. Przyjście.
Chcesz już usiąść, czy nie chcesz? Chcesz się usiąść? Nie chcesz.
Nie, ja będę sobie.
Nie chcesz.
Wszyscy stoją.
Wszyscy stoją. Prosimy postać.
Plurimos annos, plurimos. Plurimos annos, plurimos, plurimos annos, plurimos, annos, annos, plurimos, plurimos annos, plurimos, plurimos annos, plurimos, annos, annos, plurimos.
Brawo.
Teraz zdjęcia.